Zycie dalo Marii Pakulnis bolesna dziecko nie czulam się kochana. Z jej twarzy wlasciwie nie schodzi promienny uśmiech. A kiedy pojawia się na ekranie i zaczyna mówić swoim lagodnym głosem, od razu wzbudza sympatię. Mogloby się wydawać, że tak pogodna kobieta jak ona nie wie co to klopoty i bolesne doświadczenia. Ale Maria Pakulnis dostała w życiu wiele trudnych lekcji. Do dziś, na wspomnienie o trudnym dzieciństwie, przechodzę ja dreszcze. Maria Pakulnis urodziła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku w Gizycku. Jej rodzina przybyła do Polski po wojnie. Aktorka bardzo gorzko wspomina swoje dzieciństwo, moi rodzice poturbowani przez wojnę nie potrafili odnaleźć się w normalnym życiu. Nie umieli pogodzić się z tym, że wszystko stracili. Musieli opuścić swoje domy, opowiadała kilka lat temu w wywiadzie dla Vive. Doświadczyłam naprawdę wielkiej biedy, głodu, strachu. Takiego totalnego braku poczucia bezpieczeństwa, własnej wartości, mówiła. Słynna aktorka do dziś nie potrafi pogodzić się z brakiem opieki i wsparcia, z czym musiała borykać się jako dziecko i nastolatka. Choć pragnęła, by jej mama okazała jej miłość, ona zawsze była myślami gdzieś daleko. Widziałam ja zawsze smutna, bez chęci do życia, jakby tkwiła w jakiejś głębokiej depresji. Nie była ciepła, nigdy nas nie przytulala, niczego nam nie czytała, nie opowiadała. Kropka powiedziała Maria Pakulnis w najnowszym wywiadzie dla magazynu Pani. Ojcu również nie szczędziła gorzkich słów. Ojciec pracował w mleczarni. Był po tym lagrze przetracony psychicznie. Sporo pil. Przecinek ja moich rodziców nie lubiłam, skwitowała. Pakulnis czula, że musi zrobić wszystko, by sama zapewnić sobie godna przyszłość. Jako młodziutka dziewczyna podjęła naukę w średniej szkole pielęgniarskiej. Praca w szpitalu nie była jej jednak pisana. Po namowach polonistki Maria postanowiła spróbować swoich sił w szkole teatralnej. Na studia, na które nie wiem, jakim cudem się dostałam, przyjechałam z Gizycka z jedna mała walizeczka. Bez pieniędzy, bez mocy, jaka większość dzieci dostaje w domu, powiedziała po latach. Szkołę teatralną ukończyła jako wzorowa studentka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Pakulnis zaczęła pracę w Teatrze Współczesnym w Warszawie. Podczas zapoznawczego spotkania z pracownikami zauroczył ją reżyser Krzysztof Zaleski. Ale prawdziwa miłość pomiędzy niesmiała młoda aktorka a starszym od niej o osiem lat reżyserem wybuchła dopiero po kilku latach. Tworzyli wybuchowa parę. Raz kochali się do szaleństwa, innym razem nie potrafili na siebie patrzeć.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Maria Pakulnis urodziła jedynego syna Jana. Przed jego przyjściem na świat drżała ze strachu. Poraniona w dzieciństwie, bała się, że nie będzie w stanie dać ukochanemu dziecku dostatecznej opieki i ciepła. Przecież nie była tego nauczona, kiedy miałam urodzić Jaska, strasznie się bałam. Czy będę umiała kochać? Modliłam się, żeby to się we mnie obudzilo. Jako dziecko nie czułam się kochana. Więc nie wiedziałam, jak zareaguję. Ale kiedy w końcu popatrzył na mnie, ta miłość wydala mi się oszalamiająca, powiedziała w najnowszym wywiadzie aktorka. Macierzyństwo, sukcesy w pracy i życiowa harmonia nie oznaczały jednak końca kłopotów i bolesnych doświadczeń. W dwa tysiące ósmym roku jej mąż Krzysztof Zaleski zmarł po trudnej walce z nowotworem, zostałem ojcem i matka i było to trudne, opowiedziała Pakulnis w Vivie. Ale mimo cierpienia i żalu po stracie ukochanego nie zamierzała się poddawać. Do dziś przez życie kroczy silna i pełna pogody ducha. Maria Pakulnis wspomina Agnieszkę Kotulankę, waletowała u mnie w akademiku. Maria Pakulnis miała straszne dzieciństwo. Wyznała, dlaczego nie kochała swojego ojca. Nie żyje aktorka znana z Wspólnej i Przyjaciółek. Barbara Radecka walczyła z nowotworem.